Witam Państwa serdecznie. Kolejny temat, tym razem okna FAKRO w Revit dwa tysiące czternaście. E, FAKRO jako firma co roku oczywiście wypuszcza jakiś nowy produkt i ten produkt zawsze, e, znajdziecie dostępny jako obiekty do wykorzystania w programie Revit Architecture. E, tym razem pokażemy Państwu nową rzecz, czyli nowy produkt w ofercie firmy FAKRO. E, Otworzyłem sobie stronę archispace kropka p l, skąd ten obiekt został, e, pobrany do tego, żeby wykonać to ćwiczenie. Widzimy tutaj okna do, e, dachów płaskich w pełnej rozmiarówce, jaka jest dostępna dla użytkowników. E, można pobrać sobie oczywiście konkretny rozmiar, e, można pobrać cały typoszereg, można przeczytać wiele informacji, charakterystykę, e, danego okna, budowę okna, e, wszystko, co jest związane, e, z danymi technicznymi oraz kilka zdjęć, powiedzmy, z zastosowania czy z realizacji. Jednym ze zdjęć jest coś takiego, czyli biuro, w którym, e, wykorzystano tego typu okna. Ja postaram się takie okna, e, w bardzo podobny sposób, e, wstawić do projektu i pokazać, że wystarczą one do naświetlenia naszego biura. Jak to będzie wyglądało w programie? W programie mamy bardzo prosty budynek. Specjalnie jest on prosty z tego względu, żeby zobaczyć, że, e, że efekt, jaki otrzymamy, będzie zupełnie inny, czyli nie będzie tak łatwo wyglądało to, czy tak prosto jak, e, na widoku trzy D. Nasze biuro znajduje się tutaj w tej części górnej, gdzie, e, gdzie nie ma żadnych okien i trzeba będzie to doświetlić oknami właśnie FAKRO. E, Dla ułatwienia wytnę sobie ten fragment budynku, który potrzebuję, żeby, e, nie obracać bez przerwy całego obiektu, więc przytnę sobie tylko ten fragmencik. Do orientowania się używam, e, sześcianu widoków, czyli tak zwanego, e, tego ViewCube, który pozwoli mi zobaczyć, jak to wygląda w środku. Tylko ten fragment, który mnie interesuje. E, jeszcze kawałeczek, żeby zobaczyć ścianę. Ok, to jest nasz fragment biura, który należy doświetlić. Jak widzimy, nie posiada on żadnych okien i trzeba będzie sobie z tym jakoś poradzić. Żeby wszystko było jasne i widoczne, mam przygotowany również Widok trzy D, którym będę analizował wstawiane obiekty i będę w nim również analizował doświetlenie. Jak widać, przeładowanie tej kamery chwilę trwa, ponieważ mamy tutaj włączone kilka trybów. Jeżeli przejdę do ustawień widoczności grafiki, to zobaczymy, że mam włączone cienie i nasycenie cieniem, co daje efekt, że widzę miejsca, które w tym pomieszczeniu są bardziej lub mniej zacienione. Mamy tutaj również ustawienia słońca, czyli koniecznie muszę wiedzieć, o jakiej porze dnia, ile tego słońca będzie się dostawać do tego pomieszczenia, ponieważ nie mam tu żadnych okien, takich powiedzmy w ścianach, będę musiał bazować tylko i wyłącznie na oknach dachowych. E, dlatego ustawiłem sobie tutaj e, schemat tylko i wyłącznie oświetlenie zewnętrzne, natomiast ustawienia słońca e, jest tutaj zrobione dla odpowiedniej pory roku, którą chcę i dla całego dnia, czyli żeby prześledzić to, jak będzie się to działo w ciągu dnia od wschodu do zachodu słońca. Przejdę do widoku poziomu trzeciego. W tym poziomie widzę moją salę konferencyjną, natomiast ja chcę wstawić okna, więc przejdę do poziomu czwartego, czyli na mój dach. Tu widzę podrys sufitu, żebym wiedział, gdzie mam te elementy wstawić. Zamknę wszystkie ukryte okna, otworzę jeszcze raz tylko ten widok sali konferencyjnej, żeby było widać, jak one się będą wstawiały oraz już będzie zauważalny efekt tego, że to pomieszczenie będzie się nam rozjaśniało. Zmienię ustawienia okien, zoomuję okna tak, żeby cały ten efekt był widoczny. Przygotowałem sobie kilka płaszczyzn, którymi łatwiej będzie mi wstawić odpowiednio dane obiekty. Ja te okna już pobrałem, wczytałem do projektu, więc wystarczy teraz, że rozwinę listę i wybiorę taki rozmiar, który mnie interesuje, czyli największy sto dwadzieścia na dwieście dwadzieścia. Kliknę sobie na razie gdziekolwiek, one są wstawiane oczywiście w dach. E, obrócę je, wystarczy zaznaczyć, kliknąć spacją. Okno zostanie obrócone i wyrównam do płaszczyzny oś okna i do tej wyrównam krawędzią okna. Jeszcze się zbliżę, zrobię to bardzo dokładnie, czyli tak jak chcę i skopiuję Jeszcze trzy razy. Te okna będą się za chwileczkę pojawiały w naszym widoku. Jak widać, program troszeczkę zwolnił, ponieważ no, jest to dosyć obciążający widok, zwłaszcza że będzie się to okno pojawiało za chwileczkę w kolejnym położeniu. Program oblicza cały czas padanie fotonów. To nie jest tak, że cień jest ustawiony jednorazowo. Tutaj program cały czas oblicza natężenie światła, ponieważ ten schemat, który mam włączony, czyli ten schemat nasycenia cieniem, no reaguje na to, co będzie się działo w tym pomieszczeniu. Zbliżę się tak, żeby widzieć całe ok-, całe oknie ten widok. I teraz, żeby wszystko było poprawne, po wstawieniu okien muszę wypełnić jeszcze tutaj oczywiście te otwory, które powstały, wykończyć takim samym materiałem lub innym. Oczywiście zależy, jaki chcę mieć tutaj materiał, więc podniosę wysokość cięcia, zaznaczę stropodach, wyizoluję element i przemaluję krawędzie te, które utworzyły otwory. Żeby było widać efekt, włączę tryb realistyczny, który pozwoli mi zauważyć, jaki materiał będzie tutaj ustawiany. Wybieram narzędzia zmień. W narzędziach zmień pomaluj. Już mam tutaj przygotowane dwa materiały. Wpiszę tylko gips. Będzie to wykończenie gipsokartonem. Klikam powierzchnię, jak widać zostają one przemalowane. Nie ma to tylko i wyłącznie znaczenia tutaj graficznego, ale bardzo duże znaczenie w momencie, kiedy za chwileczkę przejdę do analizy doświetlenia pomieszczenia. Zakończyłem malować, mogę wyresetować to ustawienie i wrócić do mojej sali konferencyjnej. Pierwsza sprawa. Dla osób, które są w Revicie jakoś tam już biegłe, to co za chwileczkę zrobię, czyli włączenie samej analizy nasłonecznienia, będzie już dawało jakiś pogląd na to, co się z tym stanie. Czyli mam tutaj włączone światło, ścieżkę słońca i kliknę teraz przejście mojego słońca. To słońce będzie teraz przechodzić w trybie co piętnaście minut, czyli w takim interwale czasowym, od wschodu do zachodu, do zachodu słońca. Jak widać, to pomieszczenie rozjaśnia się i można stwierdzić, czy Takie doświetlenie za pomocą tych okien będzie wystarczające. To jest oczywiście wystarczające dla osób, które projektują czy mają z Revitem na co dzień jakieś styczności, natomiast no, inwestorowi coś takiego nie wystarczy. On to musi mieć udowodnione, pokazane w postaci ładnego renderingu o danej porze dnia, czy jeszcze lepiej za pomocą pomiaru, tak? Czyli pokazać, że w luksach, w kandelach będzie na wysokości stołu o tej godzinie tyle i tyle luksów, co jest wystarczające do pracy. I teraz jak sobie z tym poradzić? Otóż wykorzystam do tego e, kolejne narzędzie. Będzie to rendering w chmurze. Rendering w chmurze nie jest ograniczony tylko i wyłącznie do renderowania, czyli robienia ładnych obrazków, ponieważ ma kilka trybów. Ja taki render oczywiście wcześniej zrobiłem ze względu na bardzo mały czas, jaki mamy dostępny. Mamy tutaj render w chmurze. Ten render, tak jak powiedziałem, to nie tylko obrazek. Jeżeli będę kontynuował, po pierwsze mogę wybrać sobie obraz czy widok z kamery, który chcę wyrenderować. Jeżeli taki widok zostanie wybrany, to za chwileczkę będę mógł po pierwsze wybrać, jaki będzie schemat tego renderingu. Po pierwsze może to być obrazek, czy po prostu stały obrazek, może to być panorama interaktywna, czyli trójwymiarowa przestrzeń wyrenderowana, oraz może to być analiza naświetlenia. I to jest to, czego w samym Revicie zrobić nie możemy, ale możemy zrobić to za pomocą chmury. W zależności od tego, jaką jakość sobie tutaj ustawię, czyli maksymalną, program przeliczy mi, ile jednostek renderowania będzie mnie to kosztowało, ile czasu to mniej więcej zajmie. Czyli widzę, że zajmie to około godziny w najwyższej jakości, czyli piętnaście milionów pikseli, szesnaście milionów pikseli taki obraz bym otrzymał dla każdego kroku renderowania. Nie będę oczywiście teraz tego tutaj włączał, pokażę tylko, że jeżeli zaloguję się na mojej stronie Autodesk Rendering, tutaj takie renderingi można właśnie wykonywać. To jest moja sala gotowa. Wygląda ona właśnie w ten sposób. Pokaż obraz podglądu.
Tak wygląda to w renderingu stałym, natomiast tu warto zauważyć, u góry mamy zaznaczone teraz, że jest to render obrazu nieruchomego, natomiast mamy tu jeszcze panoramę, mamy analizę oświetlenia naturalnego oraz natężenie oświetlenia. Z poziomu strony również mogę to zrobić, mogę to zrobić z poziomu programu, natomiast jaki efekt otrzymamy? Pamiętamy o tym, co pokazałem na początku, czyli tej fotografii czy renderingu, natomiast po wykonaniu analizy naświetlenia otrzymamy w Revicie coś takiego, bardzo zbliżonego, mam nadzieję, o bardzo fajnym efekcie, mimo że nasze ustawienia modelu nie są jakoś zbyt wygórowane, to zobaczymy, że otrzymamy taki efekt, czyli coś, co inwestora może już zadowolić, czyli render klatka po klatce. Tutaj akurat jest wybrane z sześćdziesięciu klatek w tych interwałach czasowych piętnastominutowych, te najbardziej kluczowe od wschodu do zachodu. Tak będzie się to układało, jeżeli chodzi o rendering. Natomiast pozostaje jeszcze jedna rzecz, czyli natężenie oświetlenia. Ja wyjąłem tylko jedną klatkę. Klatkę tutaj akurat to będzie naświetlenie tej klateczki tutaj dolnej i wygląda to wtedy tak, czyli dostaję mapę natężenia oświetlenia i to jest to, czego nie da się podważyć. To jest wynik liczbowy, który może zadowolić inwestora lub nie. Moim zdaniem te okna, których użyliśmy w projekcie i było ich cztery, zdecydowanie wystarczają do wykonania e, czy do doświetlenia tego pomieszczenia w ciągu godzin pracy. Oczywiście nieodzowne jest też oświetlenie sztuczne do godzin, kiedy słońce nie świeci. Natomiast, tak jak mówię, te są wystarczające i te modele okien pobierzecie Państwo ze strony archispace kropka p l, wyszukując po producencie FAKRO okna do dachów płaskich. Dziękuję za uwagę.